Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj mamy, słuchajcie, e, Not So Berry. Jak widzieliście, dzisiaj bez jakiejś większej sceny wrzuciłam Wam chyba tylko parę fotek właśnie Simony i Conora z ich sesji takiej ciążowej, powiedzmy. E, no bo w dzisiejszym odcinku będziemy rodzić, więc doszłam do wniosku, że to jest na tyle dość ważny element e, tego pokolenia, że zrobimy sobie taki typowy odcinek z porodu, słuchajcie. No i a Connor wrócił właśnie z, od weterynarza <laughs> z naszą Nubi, bo, bo coś tam jej było, więc, więc wrócili od weterynarza, no i w sumie to już jest trzynasta, słuchajcie. Simona gdzieś tutaj co ona robi? Ogląda. Ogląda television. I dałam jej taką sukieneczkę właśnie, trochę ją ubrałam, bo ona już ma brzuszek. Pokaż się, Simonka, wstań. Patrzcie, o, słodko wygląda. No i w sumie to już jest w poród za, więc w tym odcinku będzie ten poród. I wiecie co? Ja się zastanawiam, <laughs> co to będzie za poród, bo to mieszkanie ma cechę na linii mocy i ja nawet jej nie ustawiałam, tylko po prostu ona już tu była i ja zapomniałam. No i teraz może się okazać, że urodzą nam się trojaczki albo bliźnięta. No ale na razie stworzyłam taki pokoik. Proszę bardzo. Taki tutaj <laughs> tak kawałeczek, kawałeczek, kawałeczek pokoju ogarnęłam tutaj w tej, w tej takiej ala siłowni. Tutaj ma Conor bieżnię, niech mu starczy. No i zrobiłam taki mini, mini pokoik. No i jestem ciekawa <laughs> właśnie, co się urodzi, bo jak urodzi nam się dwoje albo troje dzieciaczków, no to trochę będzie ciasno. I tak, tutaj jest właśnie, dałam te łóżeczko, tutaj tak, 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 a i tutaj taki, taki wiecie, taki kącik, no, dla, dla niemowlaczka. Myślę, że dla niemowlaczka w sam raz, no ale potem z czasem to będzie dość mała powierzchnia. No i dlatego też um, zastanawiam się nad tym, czy ich po prostu nie przeprowadzić, czy nie przeprowadzić ich do jakiegoś, nie wiem, takiego praktyczniejszego albo mieszkania, albo właśnie domu, chociaż może w sumie nie chciałabym się wynosić z San Myshuno, może byśmy znaleźli jakieś fajniejsze mieszkanie. Wiecie, to mieszkanie było dla Conora, jak on był, wiecie, kawalerem, życie imprezowicza i tak dalej, i tak dalej. No a teraz jak będzie miał rodzinę i to jeszcze się nie wiadomo jak dużą, no to, no to fajnie by było mieć jakieś te mieszkanie takie bardziej praktyczne. Wiadomo, to mieszkanie można by było przerobić i zrobić tu milion pięćset pokoi, ale nie o to w tym chodzi, ja bym wolała właśnie Jakoś fajnie, fajniejsze mieszkanie po prostu kupić i tyle. Pochwal Nubi, że była taka dzielna u weterynarza. No i tak, słuchajcie, ja mam tutaj, żeby skończyć tę generację, muszę mieć skończony ten ekspert komputerowy i muszę utrzymywać skupienie przez dwie godziny z rzędu, ale kurde, jakoś nie mogę tego <laughs> zrobić. Tak jakoś ciężko to ogarnąć. Co ten Emanuel chce? Nie chce przyjść, on cały czas do nas przychodzi, już mnie denerwuje, że tak cały czas do nas przychodzi. No, no ale dobra, to spróbuj może pograć, wiesz co? Spróbuj pograć, w ogóle we dwoje sobie pograjcie, bo ona z tego co kojarzę, to też musi grać. Wyścigi My Sims, tak, z Simoną, pograjcie sobie. Czy ty nie idziesz dzisiaj do pracy? Czy ty byłeś już? Na czternastą. A, to zaraz, no to nie pogracie za wiele. A ty? Ty, ty masz dzisiaj wolno, ona musi w ogóle mieć tysiąc obserwa- obserwujących. Mm, więc tutaj musimy na Instagramie dawać jazzu. Dobra, niech oni sobie chwilę pograją. No i myślę, że nie wiem, takie fajnie by było zrobić jakiś <laughs> baby shower czy coś. No ale o, a on tutaj ma to napój, on tego nie wypił wtedy, bo ja mu kupiłam eliksir skupienia właśnie, żeby się skupił jak gra. Ale patrzcie, że on tego wtedy nie wypił, dlatego nie był skupiony. A ja się zastanawiałam, czemu on nie jest skupiony? Wypił i nie jest skupiony, a on jednak nie wypił. <laughs> No, ale może jak dziecko się urodzi, to zrobimy takie właśnie imprez, imprezę z tego, z tego właśnie, z tego, z tego, z tego, z tej okazji, z tego, z tego, z tej okazji. E, Zaprosimy wszystkie swoje rodzinę całą i te wszystkie psiapsi. No i będziemy myśleć właśnie, Boże, w coś ty się ubrał. <laughs> E-sportsman, no to rzeczywiście. A dobra, Simona, ty musisz mieć do pracy też umiejętności grania w gry. No ale dobra, najpierw zrób aktualizację, dodaj do historii na Instagramie i odpowiedz na maile. No a potem możesz sobie grać, bo w sumie musisz. <laughs> Ile mamy? Łącznie dwieście osiemdziesiąt osiem. Kurde, mało. <laughs> Malutko, malutko, malutko. Ciężko z tym. O, patrzcie, a ona co? Ona ma zaraz ten, urodziny za jeden dzień. Pewnie jak urodzi, to zaraz będą i urodziny. To może zrobimy babyczkowe party plus y, właśnie happy birthday Simony. Dałam jej tę sukienkę, bo mówię, taką luźniejszą, wiecie, ona była tak ubrana w tą spódnicę, taką kusą i tę bluzkę, mówię, no raczej jej będzie niewygodnie, więc dałam jej to. Y, I tak, taką zrobiłam jej session też właśnie. A, i zrobiłam też właśnie fotki jej Connor, w sensie jej zrobił. I tutaj trochę naszą galerię zdjęć powiększyłam, proszę bardzo. O, tu jest foteczka, tu jest foteczka, tutaj jest nasza Lili, tu Lili i Connor, tu Lili i Connor, tutaj gdzie, z zaręczyn powiedzmy fota. No i tu Lili i, i Simona, także tak, także taka, taka session.
Saszyn, Saszyn, jestem ciekawa, czy właśnie będę mogła położyć dzieciaczki w tym łóżeczku, bo pobrałam tego moda, wiecie, na te znikające łóżeczka i mam nadzieję, że, że dam radę. I to będzie działać. Co? No graj, graj, bo musisz się poduczyć tego. Patrzcie, kto nas odwiedził. E, nasza koleżanka Bessie. Musimy ją przywitać, żeby nie było, ale Simona dość jest śpiąca i głodna, więc zaraz musimy coś zjeść. Ale przyszła do nas nasza kumpela, może przyszła zobaczyć właśnie, jak się mamy, jak tam nasza ciąża, czy dobrze się czujemy. No ale dobra, wiesz co, Simona, ty byś coś może wzięła, może podałabyś kolację, albo w sumie wzięła resztki, bo jesteś taka zmęczona. Więc wypadałoby coś przekąsić i iść spać. Bo jakaś taka przemęczona dziewczyna jest, a trochę posiedziała na komputerze i ma już czterysta sześćdziesiąt siedem obserwujących i zrobiłam też jej to. Ona w ogóle ma który poziom? Czwarty, więc już w sumie ładnie. No dobra, już w sumie nie gadaj. Idź coś zjeść. No i tak ona coś się zawiechę złapała jakąś. O, dobra. Chodź, zjesz sobie. Ale ta sukienka fajnie. <laughs> Zjedz sobie hot doga. Widzę, że ten Connor wróci z pracy, to musi zrobić jakieś dobre żarcie, bo coś ostatnio słabo się odżywiamy. Nie mamy dobrych jedzonek w tym, w lodówce. Dobra, czekajcie, to wyrzucić trzeba i to wyrzucić, bo tu śmierdzi tylko. Dobra, <laughs> nie mogę patrzeć na tą sukienkę. A nie widziałam wcześniej, że ona tak się, tak się baguje. Gdzie ty idziesz jeść? A tutaj do niej, tak? Nie, nie do niej jednak. Idziesz po prostu na taras. Okej, kumam. No w sumie taki widoczek, zjeść sobie kolacyjkę. Później możesz zdjąć w sumie Nubi ten... Um, czy nie możesz jeszcze jej zdjąć tego? Zdejmij kołnierz, zdejmij, żeby ona smutna nie była. Ta coś na nią nakrzyczała chyba? Co ty krzyczysz na mojego psa? Słuchaj, stara. To mój pies, proszę nie krzyczeć. No, a potem idziemy spać. No i co? I czekamy na ten poród. Myślę, że zaraz, za, za, za lada moment, lada moment powinno nam się tutaj wykluć dziecię. Dobra, Simona, pokaż, jak tam idzie ci hot dog. Hot dog <laughs> ostatnio, wczoraj byłam na, na live'ie u Marii właśnie i, i Marii grała w trójeczkę i jej Simka przebrała się w hot doga, tak jak ostatnio u nas przebrał się Harry też w hot doga. Dobra, zaśnie nam na podłodze, patrzcie na to. Tarararę, tarararę. Przemęczyliśmy kobietę w ciąży. No i, no i taka historia, proszę <laughs> bardzo. No super, Simona, super. Idź siku, idź coś przegryźć. Ty się jeszcze nie najadłaś tym hot dogensem. Aj. Przemęczymy ją, no jesteś, jestem okrutna. Wstawaj.
Dasz radę, ale musisz coś zjeść i się wysikać przed spaniem, bo zaraz będziesz się budziła i tak. Więc wiesz. Simona dalej śpi na podłodze, ale znaczy znowu w sumie. A nasz y, Connor dostał awans i jest zawodowym graczem. I dostaliśmy jakiś plakat i interakcję przechwalaj się talentem i hajsik, fajnie. E, potem to sprawdzimy. Ojej, jaki on przyszedł zmarnowany, biedny. Dobra, chodź tutaj do, do łazienki. Możesz się wypr-, wyp-, wyprysznicować, e, skorzystać, obudzić swoją narzeczoną, <laughs> żeby wstała i nie wiem, poszła do łóżka czy coś. E, I weźmiesz sobie, zjesz coś sobie na szybko, na przykład kanapkę z szynką, e, no i pójdziesz spać, no bo już jest dość późno, ale Simona, <laughs> czy ty dotrzesz do tego łóżka dzisiaj, czy, czy raczej wolisz, preferujesz, wiesz, spanie na podłodze? No nie wiem. Halo. <laughs> Podałam jej, wiecie, żeby poszła do łóżka, a ona znowu walnęła się. Tutaj na dywanie w sumie to cieplutko. O, wstaje. No, dawaj, do łóżka, do łóżka, tylko nie zaśnij gdzieś na schodach. Tylko się połóż. W ogóle dałam jej taki ładny mm, szlafroczek. Nie wiem, czy go akurat teraz założę, czy nie, ale, ale... No nie, nie założę. Ale dałam jej taki ładny szlafroczek. Rano jak wstanie, to wam pokażę. O ile nas ciąża nie obudzi. No, a Connor tutaj się ogarnie po pracy, o, umyje paszkę, jedną, drugą, <laughs> o, cyk, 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 o, włoski, włoski, o, tak, tyk, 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 la, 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 jeszcze sobie śpiewa pod nosem, paszka, paszka. Okej, dobra, buźka, buźka, super Connor, ale ty jesteś porządny chłop, porządny. No, a potem sobie zje i pójdzie spać. W sumie już jest północ, no. Dobra. Simona nam wstała i robi śniadanko. Patrzcie, a taki ma ładny szlafroczek w tym szlafroczku. No i będzie robić śniadanko, no i nasz ten... Nasz Balu jest, jest chory, więc trzeba będzie z nim iść do weterynarza. Także Connor to ogarnie, ale na razie, na razie zabawę ma słabo, więc póki Simona robi mm, o, śniadanie, to on sobie obejrzy telewizję. Muszę zobaczyć w ogóle, czy... Tak, on za dziesięć godzin idzie do pracy. Simona to myślę, że sobie dzisiaj daruje pracę i jak coś to weźmie zdalną. No nie będziemy, wiecie, jej <laughs> słać do roboty z takim brzuszkiem. Niech ona sobie troszeczkę odpocznie. No i co? Zrobi... Tak, zasikała się w majtki, bo nie zdążyła do, do toilet, więc no niestety taki psikus jej się zdarzył z samego rana, no ale już jest wszystko ogarnięte. Słuchajcie, nikt tego nie widział, nikt nie widział. Teraz właśnie chcę pięknie zrobić jedzonko, a więc zrobi tutaj nam śniadanko, przepyszne jajka na toście. No i co? Też tak myślę o ślubie właśnie Connora i Simony, bo w sumie co, oni są zaręczeni i więc może, może jakiś taki, taki ślub, takie weselisko byśmy im zrobili, ale może takie bardziej jakieś skromne, chociaż z Simoną skromne to nie wiem, czy to jest dobre, czy to idzie w parze. Zresztą zrobiłam już jej suknię ślubną nawet, znaczy w sensie taki strój na ślub, wiecie. E, patrzcie, tutaj wam tak ukradkiem pokażę, że tutaj ma przygotowaną swoją suknię. E, no ale no, muszę pomyśleć, w jakiej to formie chciałabym zrobić.
I czy to teraz, czy trochę potem, czy jak dzieci się urodzą, czy jak dorosną, czy jak to będzie. Dobra, Connor, chodź, proszę się poczęstować śniadankiem. No nie, czy on znowu do nas przylazł? No znowu przylazł. No on po prostu siedzi u nas dzień i noc. Jaki sąsiad, jak on mieszka w Bibi z Lili, a on sąsiedzie, nie rozumiem go. Nie dawaliśmy mu chyba klucza do, do domu, a on przyłazi do nas non-stop. No ale dobra. Nic, to jest nasz, nasz szwagier. <laughs> Szwagier, więc tutaj no nie możemy, słuchajcie, się złościć. No jak tak bardzo nas lubi, to niech przychodzi. Chcesz, to się poczęstuj śniadaniem śmiało, Emanuelu. Emanuelu. Dobra, jemy sobie śniadanko. Dziwne, że jeszcze ona nie rodzi, jakoś tak dziwne. E, nie, nie idziemy do pracy, zostajemy w domu, pracujemy z domu. E, no i musimy iść z balu do weterynarza, ale to załatwi nam Connor. Musimy się nauczyć programowania na siódmy poziom i umiejętności gier wideo na ósmy. To spoko, bo i tak nam jest to potrzebne do zakończenia generacji, żeby to e, musimy mieć to ukończone. No i ogarniemy od razu może za jednym zamachem to. Ale już ja to sobie, wiecie, będę robiła poza nagraniami, żeby was tutaj nie nudzić. Dobra, Connor, jak zjesz, to w sumie póki jest, masz dobry, jesteś w dobrym stanie, to może właśnie być, może najpierw wykąpiemy tego piesa, bo pójdziemy z nim takim brudnym. Wykąp, wykąp balu i potem pójdziemy do weterynarza. O, kopę robi. <laughs> Widzicie to? Jaka tęcza! <laughs> Dobra, okej. Nie wnikamy, nie wnikamy. Dobra, Connor, mógłbyś wykąpać tego piesa? Tak bym prosiła ciebie pięknie, ładnie. Czy ty już się najadłeś? Najadłeś się, już się nie opychaj. Simona, co ty musisz zrobić? Tych obserwujących mieć więcej. To idź sobie jeszcze w piżamce, podnieś umiejętności, osiągnij stan rozbawienia. O Jezu, jakie wymagania. Chodź tutaj serwisy społecznościowe i dasz te dowcipy. Za te dowcipy dużo osób przychodzi. Potem, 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 potem sobie możesz pograć właśnie, żeby troszeczkę potem porobić sobie tą umiejętność. Czemu ty nie kąpiesz tego pieska? Balu, gdzie ty jesteś? Chodź tu. Halo. Proszę dać się wykąpać. No. Ty kąp... <gasps> Zaczął się poród! Zaczął się poród! Zaczął się poród! Dobra, jedziemy do szpitala. Nie będziemy rodzić przecież w domu. E, więcej opcji. Urodź dziecko w szpitalu. Myślę, że to jest dobry pomysł. Dołączymy oczywiście. E, no i bierzemy co? Conora. Jednak pojedziemy na porodówkę, a nie do weterynarza. Aha, w tym szpitalu pracują same duchy. Elegancko, słuchajcie. Fajnie. <laughs> Ciekawy szpital, słuchajcie, ciekawy. Dobra, dawaj, rejestruj się w recepcji.
Czeka w kolejce, mhm. A ta pani to też w kolejce? A to pani pielęgniarka chyba miała być. Ja oczywiście nie mam imienia albo imion, ale mam tego moda na te zagraniczne imiona czy tam coś i, i, i najwyżej wylosujemy sobie coś fajnego. Mm, siku ci się chce. Pani, pani by się pospieszyła z deczka, co? Potrzebuję tutaj, potrzebuję, bardzo potrzebuję urodzić już babyczka. Proszę mnie przyjąć na oddział, proszę mnie przyjąć. Halo, pani, ja tu zaraz pęknę. Dobra, idziemy. <laughs> O, chyba ją przekonałam, tak. Dobra, czy, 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 czy... O matko, co ty masz za rękawice? Mhm. Stylówka nawet na poród musi być, słuchajcie. Przecież to jest Simona, nie? No i pan duch nam odbierze poród, pan, a pan Ardian gracz, <laughs> pan Ad-, Ardian, słuchajcie. Eee, stażysta, no elegancko, po prostu to mnie uspokoiło. Dobra, zobaczymy, co za bejbiczki nam się urodzą. Ciekawe, czy dziewczynka, czy chłopiec. W sumie to wolałabym może dziewczynkę. Tak, ale w sumie mamy już dziewczynkę z Giną, ale nie, o nie, o nie, to nie to, to nie to. <laughs> Ale chłopiec też fajnie. Dobra, zobaczymy. Tylko szczerze bym wolała, żeby dziedzicem była dziewczynka, nie? Bo drugiej generacji był chłopczyk, to teraz fajnie, żeby była dziewczynka, wiecie. Dziedzicem. Córeczka! <laughs> Clemens, tak jest. Judy. Judith? To tak się czyta? Judy? Judith. Judy. Ej, ładne imię, Judy Clemens. Bierzem. <gasps> Chłopiec, mamy parkę! Ale fajnie! Mówiłam, że będzie bliźnięta. Bjorn, nie. Damian. Honor. Elias. Anderson. Jordi. Judith i Jordi. Jordi, okej. Okay. O nie! <laughs> Trojaczki! O nie! Pierwszy raz w życiu mam trojaczki w, trójc- w czwórce. I kolejny chłopiec. Boas. <laughs> Boas. Jonathan. Jonathan, Judith i Jordi. To wszyscy by byli na J. No dobra. Boże, już mam nadzieję, że nie ma czworaczków, co? Boże, święte osiągnięcie. Patrzcie, co tu się stanęło. Czemu oni są tacy ciemni? Czemu oni są tacy ciemni? Simona. Simona, czyje to dzieci? <laughs> Wow, trojaczki, ale oni tak le- lewitują, bo pobrałam tego moda, wiecie, na te kołyski, bo chciałam taką ładną kołyskę im dać. Jedna dziewczynka, ale dlaczego oni są tacy ciemni? Może dlatego to, wiecie co? Może to jest spowodowane skinem Conora, bo skin Conora jest dość ciemny, nie?
Ale nie wiem, Simona, czyje to dzieci są? Halo. Czyje to dzieci? <laughs> Nie no, wiecie, ja im tego skina trochę zmienię. Znaczy skina im dam trochę jaśniejszego, nie? Bo mi się wydaje, że to może być po Connorze, bo Connor ma taki ten skin, chociaż w sumie nie. No ale to pewnie jest przez skiny taki, tak, taka, takie nieporozumienie. <laughs> No bo, no bo trochę, no. Dobra. Mm. Mamy trojaczki, ale jaja, to teraz już na pewno musimy się przeprowadzić. Dobra, wracamy na chatę. Jedziemy na chatę. Ola Boga. Był taki ładny pokoik, no ale co, jest teraz taki. E, no i dobra, i co, idziemy tutaj poprzytulać nasze dzieci. One tutaj się zbagowały i widać im tylko nóżki, no ale no trudno. <laughs> Po prostu powiem wam, że <laughs> będzie tutaj śmiesznie. No teraz to musimy na pewno się przeprowadzić. Piesek, musisz poczekać z tym weterynarzem niestety. Potem ciebie zaprowadzę już po nagraniu. A teraz proszę bardzo, jaka tu ferajna. Wszyscy płaczą. No co nie możesz? A, bo on podszedł, tak? To musimy jednak przenieść te dzieciaki pewnie tutaj może. I cały ten, cały to, cały ten, całą tę siłownię przerobić, wiecie, na... Przerobić na po prostu ten pokój dla nich. Może póki są niemowlaczkami, to mogą tutaj mieszkać, nie? Co tam, braciak? Chcę zobaczyć nowe mema z Instagramu. Mnie całkiem rozbawił. Co sądzisz? Lol, genialny. <laughs> Ale fajny telefon. Dobra, musimy je nakarmić, bo może są głodne. Connor, weź, wyjdź. Dobra, przywitałeś się z dziećmi, weź, podejdź tutaj. No ja im przerobię całe te pomieszczenie, przerobię w pokój, nie? Podejdź tutaj. Pies, wyjdź mi stąd. Wołaj go. <laughs> Boże, wszyscy płaczą. <laughs> No nakarm, karm piersią. Czemu nie? A, bo pewnie klocki. Jezusie. Dobra, i takim <laughs> śpiącym akcentem, czyli śpiącymi naszymi dzieciaczkami i Connorem w pośrodku tej całej burzy, <laughs> bo nawet za oknem pada deszcz, będę kończyła ten odcinek. Słuchajcie, na kolejny odcinek myślę, że przerobię właśnie te całe pomieszczenie na pokój właśnie naszych trojaczków. No póki oni są niemowlętami i póki będą małymi dziećmi, to jeszcze możemy tutaj, prawda, mieszkać, bo jeszcze mogą dzielić ten pokój. No ale jak podrosną, to fajnie by było, żeby na przykład Judith miała po prostu oddzielny pokój jako dziewczynka. No a Jonathan i kto? Jak oni się nazywają? Jonathan i Jordi mieli po prostu um, nawet wspólny pokój, nie? Ale no żeby, żeby Judith mogła sobie mieć um, jednak swój, co nie? Także będziemy musieli się przeprowadzić. Niby tu bym mogła podzielić, zrobić dwa, ale po co? Tutaj rodzice pod nosem, wiecie. Fajnie by było te mieszkanie jednak zmienić, więc będziemy szukać czegoś fajnego. Możecie mi podpowiedzieć, jakie mieszkanko mogłabym tutaj z tych wszystkich dostępnych w San Myshuno im wybrać i, i co? I dziękuję <laughs> za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!